Te mikrofony mają bezprzewodowy odsłuch, a są to Hollyland Lark Max dwa, czyli zestaw, w który wchodzą dwa mikrofony bezprzewodowe, odbiornik na aparat, a także odbiornik na telefon. Mikrofony są taką małą kostką, którą możemy zamontować na naszym ciele albo za pomocą klipsu, który jest tutaj. I wtedy możemy mieć je zamontowane właśnie w taki sposób, albo za pomocą magnesu przyczepić na ciele. Te mikrofony mają wbudowaną na górze kapsułę, która elegancko zbiera dźwięk. Mają też opcję nagrywania na nadajnik. I to w trzydziestu dwóch bitach, co totalnie eliminuje wszelakie przestery czy zakłócenia. A dźwięk z tych mikrofonów jest bardzo przejrzysty, pełny, czysty, bardzo mi się podoba. No i te funkcje A I, które pozwalają też wyciszyć hałas z ulicy czy jakikolwiek inny, pozwalają na większą kontrolę nad dźwiękiem już podczas nagrywania, a nie podczas postprodukcji, co zdecydowanie oszczędzi nam kupę czasu. W zestawie też są takie osłonki na mikrofony, które pozwolą nam zniwelować podmuchy wiatru. A jeśli i tak chcecie do nich podpiąć jakąś krawatówkę, no to jest taki adapter na U S B C do jacka. A dla aparatów Sony jest taki adapter na gorącą stopkę, do którego wpinamy ten nasz odbiornik i możemy zapomnieć o łączeniu go z kamerą przewodem jack. Turbo wygodne. I do tego dochodzi jeszcze zasięg, który sięga nawet i trzystu metrów i to naprawdę działa. A sam odbiornik nie dość, że kompaktowy, to jeszcze ma ekran dotykowy. Dzięki czemu możemy sterować naszymi ustawieniami mikrofonów, nagrywaniem, odsłuchem. No właśnie, odsłuch! W zestawie mamy jeszcze jedno etui, w którym są słuchawki typu otwartego. Dzięki temu odchodzi nam rozwiązanie kablowe, więc nie musimy potem się plątać z tymi kablami, słuchawkami. Niech pierwszy operator wrzuci filtrem, który nigdy nie pociągnął słuchawek ze swoją kamerą. To wszystko dostaniemy w zestawie Ultimate Combo, a jego cena w komentarzu, a link oczywiście w bio.